Siemano moi drodzy, witam Was dzisiaj w kolejnym rytuale pielęgnacyjnym i dzisiaj mam same smakołyki, bo przygotowałam dla Was tylko kosmetyki polskie i każdy z nich kosztuje mniej niż 35 zł. Zaczynamy od demakijażu. Ja tutaj sięgam po olejek do pielęgnacji twarzy i demakijażu z Make Me Bio. Ja nie przepadam za formą olejków, zdecydowanie wolę balsam myjący, ale dla tych osób, które olejki lubią, myślę, że to będzie ciekawa opcja. On ma bardzo przyjemny cytrusowy zapach. Ładnie sobie radzi z demakijażem. Ja tutaj miałam długotrwałą pomadkę i ją rozpuścił bez problemu. Troszeczkę ma problem ze zmyciem tuszu wodoodpornego. Jeżeli ktoś takiego używa, to on tak sobie średnio radzi, ale z pozostałymi rzeczami nie mam tutaj na co się skarżyć. Zmywam go przy pomocy mydła Hagi i wyrzuciłam już kartonik, ale jestem prawie pewna, że to było mydło z masłem Tucuma. Ono mi się też świetnie sprawdza zarówno do mycia twarzy, jak i do mycia ciała. Bardzo fajne, delikatne mydło. Ja tak jak Wam zawsze tutaj powtarzam, zmywam bardzo, bardzo delikatnie i nie zaciskam oczu, wtedy mi się mydło nie dostaje do środka i nic mnie nie szczypie. Także może to będzie dla Was jakaś pomoc. I do zmywania tego mydła używam ciepłej wody, nie gorącej i nie zimnej, żeby bez potrzeby tej skóry nie szokować, tylko właśnie takiej letniej, ciepłej wody. Następnie sięgam po taki micelarny żel do mycia twarzy i demakijażu z Go Cranberry. To jest bardzo ciekawy produkt, bo on się w ogóle nie pieni. Jak tutaj zobaczycie, ja go będę nakładać na twarz i on praktycznie w ogóle nie daje żadnej piany. Jeżeli macie skórę bardzo suchą, odwodnioną, podrażnioną, to myślę, że to będzie dla Was ciekawa sprawa. On ma identyczną konsystencję jak żel do mycia twarzy z Santa Verde. Dosłownie taki sam, jeśli chodzi o konsystencję. Zapach ma trochę taki, ja bym powiedziała, taki cukierkowy. Mi on średnio pasuje, bo jest dosyć mocny, ale delikatnie bardzo myje, nie wysusza skóry, więc z niego jestem bardzo zadowolona. Przy tłustej skórze myślę, że się niekoniecznie sprawdzi, ale właśnie przy takich wrażliwych, suchych, dojrzałych cerach to będzie coś fajnego. I zmywam go również letnią wodą. I będę teraz wycierać buzię przy pomocy papierowego ręcznika. Bardzo dużo osób do dzisiaj pyta, dlaczego ja tak robię. Z dwóch przyczyn. Po pierwsze dlatego, że takie delikatne oklepywanie ręcznikiem jest w moim przypadku dużo łagodniejsze niż pocieranie czy oklepywanie ręcznikiem zwykłym, tradycyjnym i zawsze mi się od tego czerwieniła skóra. A poza tym, jak miałam duże problemy z wysypkami, to często jednorazowy ręcznik był bardziej higieniczną opcją. Następnie spryskuję twarz moim ukochanym hydrolatem z Melisy z Bioline. Fantastyczny jest ten hydrolat, pokazywałam Wam go ostatnio w ulubieńcach. On tak pięknie koi skórę i tutaj bez względu na to, jaki macie rodzaj cery, myślę, że on będzie się sprawdzał. Super jest. Zamiast esencji tym razem używam toniku do twarzy z Sylveco. Mnóstwo osób mi go polecało, ja jakoś zawsze tak, nie wiem, no nie doceniałam troszeczkę tego produktu i w końcu zdecydowałam się na niego. Wklepuję go delikatnie w skórę, bardzo ładnie nawilża. Jest przyjemny, troszeczkę jest lepki, ale jeżeli nakładam na niego dalej jakieś kosmetyki pielęgnacyjne, to nie sprawia żadnego problemu i do maseczek tonikowych sprawdza się świetnie. Pod oczy nakładam krem z Nacomi, który nazywa się po prostu arganowy krem pod oczy.
Jest dosyć lekki, szybko się wchłania i fajnie się nadaje pod makijaż. Ja na noc wolę cięższe produkty, wolę taki balsam gęsty, coś takiego bardziej tłustego, ale ten kremik jest bardzo fajny, chciałam Wam go dzisiaj polecić, bo zaskoczyło mnie, jak ładnie się sprawdza, tak jak mówię, na dzień pod makijaż super. I tu zastanawiając się nad serum albo kremem do twarzy, od razu sięgnęłam po olejek z Orientany. To jest róża japońska i szafran, on dosyć mocno pachnie różami. To jest mój ogromny ulubieniec, ja go odkryłam, nie wiem, może z 5 lat temu. Pięknie nawilża, ja go mogę użyć spokojnie albo jako dodatek do kremu, albo jako serum pod krem, albo zamiast kremu po prostu i tak dzisiaj będę robić. Zresztą szukałam jakiegoś fajnego kremu do twarzy poniżej 35 zł. Znalazłam kilka, ale żaden nie był taki, że stwierdziłam, że o, naprawdę jest super i mogę Wam polecić, a tutaj postarałam się wybrać same perełki. Jeśli możecie mi polecić jakieś niedrogie polskie kremy do twarzy, to zostawcie proszę w komentarzu informację, postaram się też zerknąć i później dalszej ilości osób polecić, jak znajdę coś fajnego. Tymczasem żegnam się z Wami, dziękuję za oglądanie, zostawcie mi koniecznie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Na razie!